Siemanko, czas na niedzielne wykopki. Godzina ósma rano. Dziki tam już ryją od siódmej. No i łączę się, jak będę na miejscu. Dojechałem na miejsce, ścieżka rowerowa. Idę zobaczyć, co dziki już wykopały. Resztę się widzimy. No, przy dołku. Patrzcie. Tu powinienem nagrywać, kurde, odcinek o, o grzybach, a nie u nas. U nas nie ma nic. Tu przynajmniej coś rośnie. Pierwszy sygnał. Taka duża ruła. Z, z takiego dołeczka takie coś. Nie wiem, co to jest. Na pewno jakiś śmieć. W jednym dołku kawałek zegarka. Zaraz obok, w drugim dołku duża podkowa. Teraz mi wyszło takie ucho. Na wagę to pewnie coś mi się wydaje, że to jest miedziane, tylko nie wiadomo co to. Nie znam się. Zaraz koło pniocka. Taki mały dziabąk. Nie wiem, to albo jakiś kawałek tulejki, albo jakiejś małej łusecki, albo coś. Z takiego dołka półpodkowy. I tak dalej później nie będzie z czego zrobić podsumowania.
Są takie jakby.
Chwilowa przerwa.
No takie, no to coś będzie na pewno drzew widać, nie? No bo tak jak tutaj, nie? Że y, jest takie.
No.
Jest i pierwsza monetka. Nie wiem co to. Wyczyszczę. Ale zobaczymy, co to takiego. Koniec. Wypad zaliczony. Podsumowania nie będę robił, bo nie ma po prostu z czego zrobić tego podsumowania. Ta monetka to najprawdopodobniej matka te, fu, Maria Teresa. Ale powędruje do wojewódzkiego konserwatora zabytków. Jak się dowiemy, to powiem na sto procent w innym odcinku. Do zobaczenia. Końcówka dogrywana w środę. Siódma rano. Uki, Uki Szczecin to dla Ciebie. Panorama. I pozdrawiam wszystkie rekiny z nadmorza.